Są nasze chłopaki, no i co? Tak jak mówiłem, jest tu ukryta usterka w tym Audi A6 C6. Są dwie usterki. Coś zrobiłem, że auto nierówno pracuje. Generalnie samochód ciężko pali. Do dyspozycji macie te oto urządzenia, czyli tak, generator dymu od AutoXscana. Wszystko możecie kupić na ich stronie internetowej. OBD11, czyli współpracuje ze smartfonem, wszystkie, które mamy. Tester akumulatora. Latareczki, żebyście sobie poświecili. GoPro, to znacie z moich TikToków na pewno. Tym możecie sobie diagnozować. Kluczyki, proszę bardzo. I diagnozujcie. Wy robicie akumulator, Max robi diagnostykę. Zobaczymy. O, widzisz, jak chodzi? Nierówno pracuje, ciężko odpala. To co, diagnostyka. No, słuchajcie, Max uruchamia aplikację i będzie robił diagnostykę. Zobaczcie. Diagnostyka. No i teraz wybierasz Audi. Tu jest zielone, to wiadomo, że jest połączony z urządzeniem. No i teraz chcesz wybór automatyczny czy ręczny i sobie szukasz teraz błędów. No. Możesz odczytać sobie VIN. Sprawdź tak, bo ręcznie tak samo można. Bo wtedy sobie wybierasz sterowniki. Przejdźmy teraz do chłopaków z tyłu, co robią. Bo generalnie tu bardzo słabo kręcił ten samochód. Tak samo urządzeniem od AutoXscana, testerem. Trzeba ustawić, ile ma amperogodzin. To urządzenie jest z wydrukiem. Ojej, 6% życia ma, zobaczcie. Słabiutko. To trzeba zrobić wydruk tutaj. Ok. Ok, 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 dalej, bez winy. No, chyba się coś popieprzyło. A to jeszcze raz wydrukujemy, to nic się nie dzieje. No, słuchajcie, to teraz tak, on musi mieć prąd, bo ten akumulator już praktycznie siedzi, bo odpalaliśmy na tym, jak się to mówi, na mamusi. W PKS-ie były takie mamuśki się ciągło za sobą. Dwa akumulatory z Autosana na kółkach i tak było, a teraz wszystko macie takie. Plus do plusa, minus do minusa.
I przejdziemy do Maxa teraz. I Maksiu, jak idzie? Mamy A6. I teraz to jest 2.4 benzyna. Ok. Max generalnie pierwszy raz robi na tym urządzeniu. Jak w ogóle Twoja ocena?
No na razie fajne.
Przejrzyste, tak?
Tak, no.
Dobrze. Ciekawe, jakie błędy będą. Urządzenie GoloPro macie dostępne na stronie AutoXscana i wszystkie te urządzenia, które Wam pokazywałem na początku. No, także ciekawe, jak im szybko pójdzie. Generalnie, jeżeli chodzi o te usterki, są proste. Zobaczymy. Max teraz skanuje cały system. Chodźcie, zobaczycie. O, w ABS-ach dużo błędów się pokazało. Sprawdzajcie, możecie tam to ściągnąć. Ten plastik można ściągnąć. O, zobaczyć. Ile tych błędów jest. Ale to chyba przez ten słaby akumulator, nie?
Tak.
No. Jesteśmy w połowie. No, powiem Ci, że mózg mu skontrolujemy cały.
U mnie w Golfie to co miesiąc trzeba olej sprawdzić, to butelka stoi tutaj w tym miejscu.
Tak? Tak? Tu masz miejsce na butelkę?
No, przy akumulatorze, a papier jest przy zbiorniczku wyrównawczym.
Aha. Aha, a ty masz 1.6?
No, 1,6, tak.
1.6, no. Dima sprawdza tak samo. To może jak na imię, po prostu zapomniałem.
Dobrze.
Stanisław. Stanisław tak samo tu już ogląda ten silnik i już coś mu zaświtało. Zobaczymy. Niech Max sprawdzi, jakie są błędy i za chwilę zobaczymy, co tu jest w tym. Bo generalnie do silnika mógłbyś wejść, zobaczyć, co tam nam pokaże.
Mhm.
To zrobimy tak, do silnika wejdziemy i zobaczyć, jakie błędy są, wykasujemy i jeszcze raz go zapalimy.
Błędy.
Już na
Dobra.
urządzeniu do odpalania. Bo jak jest słaby akumulator, no to błędy ładują równo. Spadek napięcia w ogóle, jak trzeba, jak niekiedy auto zostawiacie na dłuższy czas, to ja na przykład biorę i odpinam klemę. Bo najgorszy jest moment, jak akumulator ma 9 V, bo może IMO wyrzucić. Tak słyszałem, tak mi elektronicy mówili. Nie? Tak jest? <laughs> W BMC na przykład, nie? Ale w BMC, w E90 na przykład, jak odkurzasz auto i se słuchasz muzyki, nie? I za chwilę się zaświeci czerwona kierownica z wykrzyknikiem. To jest koniec. No, kas się
A 90 też tak, 91 też tak jest?
tak samo, no. Kas się wyprogramuje i koniec, kurde. 10 razy chyba można zapalić i później koniec, już nie zapalisz, no. Że będziesz miał wydatki, jak to mówią. Nie? <laughs> No, już jesteśmy prawie ku końcowi, jak to mówią. Błędów pełno. Skupimy się na tym silniku, bo silnik nierówno pracuje. Ciężko zapala, no to od akumulatora. Akumulator ładujemy teraz i zobaczymy. No. A ty używałeś już urządzeń od AutoXscana, czy nie jeszcze? Jeszcze nie, nie?
Nie, jeszcze nie.
Nie. Pierwsze, ale fajne, poręczne.
Przejrzyste.
Jak kiedyś będziesz, wiesz, chciał sobie kupić, to możesz do nich na stronę po prostu wbić i tam wszystko możesz kupić. Czy OBD11, ten co zmienialiśmy liczniki na Alpinę.
No, no oglądałem.
No, widziałeś? To, no i inne urządzenia, które mają. Także strona jest przejrzysta i generalnie te urządzenia są z homologacją, można powiedzieć, nie? Że nikt się nie doczepi do tego, że masz pirata.
No tak.
No, masz po prostu, masz certyfikat i możesz na nich pracować normalnie. No. Jest? 100%, dobra. Dobra, mamy to. 100%. I teraz tak, weźmy w sterownik silnika. To weź sobie sam, zjedź. Jest, elektronika silnika tutaj.
Nie.
I musisz chyba kliknąć to. O, dobra. Odczyt kodów usterek. Już patrzymy. Sygnał immobilizera. Zwarcie do masy, sporadyczny. Co tam jeszcze mamy?
Odczyt kodu usterek pamięci ABS.
Dobra, to...
Bezpieczniki zasilania. Obwód czujnika położenia wałka rozrządu.
O.
Rząd drugi.
Rząd drugi.
Czujnik temperatury powietrza dolotowego i moduł sterujący uszkodzony.
Moduł sterujący uszkodzony. Dobra, to jeżeli auto nierówno pracuje, na czym byś się skupił? No spokojnie, nie denerwuj się. To nie jest test. Może przejść pod maskę. Przejdź pod maskę. Zobaczysz. Na czym byś się skupił? Może koledzy pomogą, albo razem.
Co tu jest nie tak? Jakie tam błędy były? Takie typowo od silnika. Wałek rozrządu i powietrza, coś z powietrzem. Coś z dolotem. Współpracujcie razem. Gadajcie między sobą. Tak trzeba, tak musicie współpracować, bo kiedyś jak będziecie sami naprawiać te samochody, no to do kolegi zawsze warto zadzwonić.
Mike, zadzwoń do mnie, to ci podpowiem.
No. Teraz nie, teraz nie. Usterki są naprawdę bardzo proste. Dotykaj, przesuwaj, patrz.
Może jakaś sztycka. No właśnie też o tym myślę.
Jest! Mamy jedną. To był czujnik jaki? Jak on się nazywa? Zobacz na błędy. Zobacz na błędy jeszcze raz.
Czujnik temperatury powietrza dolotowego.
Tak jest. Dokładnie. I jeszcze jeden był.
Czujnik, obwód czujnika położenia wałka rozrządu.
Tak. I teraz go szukaj. Gdzie on jest? Która strona pokazało? Bo to też jest ważne w diagnostyce.
Rząd drugi.
Rząd drugi. Pierwszy i drugi rząd. A masz sondę lambda. Rząd pierwszy i drugi. Na spokojnie. Nie trzeba wchodzić na pewno pod auto. O. Nie rozbierzesz pół auta.
No na pewno od góry.
Macać, śmiało macać. Uwaga. No jest.
No.
Brawo. Elegancko. Czyli co? Mamy to usunięte. Teraz tak. Zrobimy tak. Wykasuj te błędy teraz wszystkie.
Mhm.
I zapalimy samochód.
No dobra.
I co? Nie było trudne, nie?
No nie.
Trochę stresik, ja wiem jak to jest, ja wiem. Jakbyś sam podszedł, to by było inaczej, ale widzisz, razem poradziliście sobie. To jest najważniejsze. Kasowanie błędów, przejdźmy teraz. Musisz sobie cofnąć teraz. Tu, cofnij, nie tym, cofnij sobie. Piotrek, jakbyś mógł, tu.
Kasowanie kodów usterek.
Tak, przejdźmy tu. Kasowanie kodów usterek. I tak. I jeszcze raz. Kasowanie zakończone pomyślnie. OK. I może zrobimy jeszcze odczyt jeszcze raz.
Odczyt.
Nie ma żadnych kodów usterek.
Dobrze. I może jeszcze abyś wykasował wszystkie te, cofnij sobie całkowicie. O, jeszcze raz.
Mhm.
O, dobra. I teraz szybkie kasowanie.
Szybkie kasowanie.
Szybkie kasowanie, czyli wszystkie systemy wykasuję, błędy z wszystkich systemów. No, jedzie po kolei. Trochę tego było.
Mhm.
No. Także to były akurat usterki, które często występują w Audi, w BMW, czy tam w Mercedesie, czy w ogóle w silnikach benzynowych, nie? To są usterki, które jak będziecie już kiedyś mieli doświadczenie, to będziecie podchodzić bez komputera, naprawdę, mówię Wam. Komputer jest potrzebny, wiadomo, ale intuicyjnie, intuicyjnie, bo to jest, mechanik powinien mieć wyobraźnię, że wie, że usterki generalnie się powielają. Bo wiesz, znacie to, widzicie tu na przykład na warsztacie, jak auto przyjedzie na przykład benzyna, to często jest sonda lambda, jest taki sam objaw, czy czujnik położenia wału, wałka. Po prostu auto niekiedy nie zapala, termicznie może na przykład działać, jak czujnik położenia wału albo wałka jest uszkodzony. No, auto się zagrzeje, nie chce odpalać, albo dłużej pali i zapala. No to jest czujnik położenia wałka rozrządu. To sam intuicyjnie, jak już dojdziesz do tego, że po prostu zaczniesz się przyzwyczaić do tej mechaniki, to będziesz podchodził i czas, czas, czas i tyle. No, ale cały czas się uczymy i jeżeli chodzi o taką elektronikę nowoczesną, no trzeba się szkolić, to wiecie doskonale. Max tak samo, nie? To akurat nie byłeś na elektronice, tylko na stacz.
Szkoleniu z układów hamulcowych.
Tak, tak, tarcze. Zakładaliście tarcze AT?
Tak, no wszystkie tarcze, klocki, serwa, pompy, pompę hamulcową i tam wszystko było.
Tak. Mhm.
Od A do Z.
Czyli udane szkolenie.
Dokładnie tak.
Elegancko. I co, wykasowało? Zobacz. Tak, mamy czysto. Dobra, jest czysto. Cofnij teraz, albo wejdź w sterownik silnika jeszcze raz. Sterownik, nie mamy błędów. Dobra, i odpalamy auto teraz. Pamiętajcie, jak robicie takie rzeczy, odciągi założyć na rurę wydechową, żeby się nie zatruć. My mamy odciągi w dół idą, rurą i na zewnątrz.